Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Aby wiedzieć, jak z nich korzystać, warto najpierw wiedzieć, jak z nich korzystać i jak działają urządzenia przymocowane do koł, które pomagają na drogach pokrytych śniegiem i lodem. Oto jak wybrać łańcuchy śniegowe bez popełniania błędów. Łańcuchy śniegowe, czym S A i do czego służą? Łańcuchy śniegowe to specjalne łańcuchy, które należy odpowiednio zamontować na kołach samochodów, aby zwiększyć przyczepność na nawierzchniach takich jak śnieg, błoto, żwir, a nawet lód. W tym celu wykorzystują system haków, które można dość szybko przymocować do koł napędowych, wynalezionych w tysiąc dziewięćset czwartym roku przez Harry'ego D. Wide. Od tego czasu łańcuchy śniegowe pozostały mniej więcej takie same, ale obecnie istnieją różne typy i wersje, a także rozmiary. W szczególności ważne jest, aby były to urządzenia z homologacja typu, a we Włoszech prawo reguluje je od maja dwa tysiące drugiego roku. A od pierwszego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku można wprowadzać do obrotu tylko łańcuchy śniegowe oznaczone Unii, Kuna N C sto siedemdziesiąt osiem zero jeden lub ONORM. Uwaga! Obowiązek posiadania łańcuchów na pokładzie i lub opon zimowych jest wskazany we Włoszech w art. jedna ustawy sto dwadzieścia z dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dziesiątego roku R. Przepisy dotyczące bezpieczeństwa drogowego, tam gdzie jest to zalecane i w określonych okresach. Łańcuchy śniegowe, jakie rodzaje istnieją? Jak wspomniano powyżej, łańcuchy śniegowe muszą być zamontowane na kołach napędowych, jeśli pojazd jest z napędem na przednie koła. Należy je zamontować na dwóch kołach z przodu, jeśli z napędem na tylne koła, a jeśli z napędem na wszystkie koła, na osiach napędowych. Jeśli pojazd może być wyposażony w łańcuchy na wszystkich kołach, niezależnie od przyczepności, przyczepność będzie maksymalna. Po uwzględnieniu charakterystyki samochodu, przepisów prawa i kodeksu drogowego, nadszedł czas na wybór łańcuchów śniegowych. W tym względzie warto przede wszystkim wiedzieć, że na rynku dostępne są różne rodzaje łańcuchów w zależności od splotu ogniw, romboidalne, z rombami lub sześciokatami na środku koła Epsilon Diamond, z kilkoma rzędami łańcuchów ułożonych promieniowo do koła, połączonych ze sobą i z bocznym łańcuchem nosnym składającym się z dwóch par łańcuchów ułożonych ukośnie w symetryczne romby w kształcie litery Y. Drabinkowy lub drabinkowy, z kilkoma rzędami łańcuchów ułożonych osiowo względem koła. Struktura ogniw może być wówczas normalna lodołamacz spłaszczona, z ukształtowanymi ogniwami, aby zajmować mniej miejsca i umożliwić montaż w samochodach ograniczonej przestrzeni lub takich, w których nie można zamontować łańcucha. Łańcuchy samochodowe, jak wybrać? Podsumowując, aby wybrać odpowiednie łańcuchy śniegowe do swojego samochodu, należy określić szerokość opony, stosunek wysokości do długości średnicy felgi w calach. Wszystkie te dane można znaleźć w dowodzie rejestracyjnym samochodu i na zewnętrznym barku opony.
W tym momencie zajrzyj do instrukcji obsługi lub poproś mechanika o poradę, aby dowiedzieć się, czy samochód może być katenetyzowany. Pamiętaj, że koła o średnicy od trzynastu do siedemnastu zwykle mogą być katenetyzowane, podczas gdy te o większej średnicy i mniejszej przestrzeni między błotnikiem a zawieszeniem nie mogą. W tym drugim przypadku można zdecydować się na łańcuchy o zmniejszonej grubości z zewnętrznym zestawem mocującym. Istnieją również łańcuchy uniwersalne, w różnych przedziałach cenowych i dostosowane do różnych grubości opon od stu sześćdziesięciu pięciu do dwustu osiemdziesięciu pięciu milimetrów, ale zawsze należy pamiętać o zapoznaniu się z instrukcją obsługi pojazdu przed zakupem i montażem łańcuchów śniegowych. Jeśli interesuje Cię temat łańcuchów śniegowych, proponujemy również łańcuchy śniegowe Spider, jakie założyć, ile kosztują obowiązkowe. Łańcuchy śniegowe na pokładzie, co mówi prawo, jak założyć łańcuchy śniegowe, różnica między łańcuchami śniegowymi a skarpetami śniegowymi. Opublikowano w praktyczne przewodniki a WordPress Commenter Hello World.